Pastor odwołuje pogrzeb po tym, jak dowiaduje się, że zmarła była lesbijką. Protestujący zebrali się pod kościołem New Hope Ministries w Lakewood, Kolorado, by sprzeciwić się decyzji Raya Chaveza, pastora, który anulował pogrzeb, gdy dowiedział się, że zmarła była homoseksualistką.
And it made me feel that my friend was a second-class citizen, even in her death.
Jose Silve był przyjacielem szkolnym Vanessy Collier i to on zorganizował protest. Vanessa odeszła 30 grudnia, zostawiając swoją żonę Christinę i dwie córki. Jose powiedział, że rodzina przekazała kościołowi materiał dotyczący życia Vanessy 48 godzin przed pogrzebem. Ale zaledwie 15 minut przed rozpoczęciem mszy pastor Chavez odwołał pogrzeb z przyczyn technicznych. 170 osób skierowało się do domu pogrzebowego. We wtorek ludzie wyrażali swoje niezadowolenie z działań przedstawiciela kościoła.
I'm a Christian, and I take this personally because as a whole, this looks horrible on the Christian community.
Jedna kobieta zatrzymała się i broniła pastora.
Gays and lesbians, transgender, all of them, they have enough rights. Why do you have to take it to the church now? Why do you guys have to put a church on blast? Why do you have to take it out on a pastor?
Do tej pory pastor Chavez nie skomentował swojej decyzji.